Hmm. Chciałbym już zagrać przeciwko Don Aldo. Podobno jest wschodzącą gwiazdą.
Jak dla mnie, klub Palmantieri wciąż szuka swojego nowego Edwina.
Edwina? A kto to?
<laughs> Jesteś za młody, by pamiętać. Był jednym z najlepszych graczy na świecie. Jednak nagle po prostu zniknął.
Nie rozumiem, jak to zniknął?
I'm finally here. My heart is pounding. fifty thousand fans screaming. I can't get my breath. The whistle sounding.
With every ounce of effort, every skill that I've got, I'll play the Super League's greatest, give 'em my best shot. Every minute of the ninety, now I'm gonna be a fighter. 'Cause one, two, three, I'm a super striker. Striker. Super Strikers! Super Strikers! Breath by breath, I'll be a fighter. Hear the crowd cheer Supa Strikas! Super Strikers! Super Strikers!
Zaginiona gwiazda.
Byłem jeszcze dzieckiem, kiedy zniknął. Trwał finał Superligi. Klub Palmantieri przegrywał trzy do zera. Wtedy Edwin strzelił trzy bramki, wyrównującą na trzy minuty przed końcem meczu. Zaczęły się rzuty karne. Azul strzelił wszystkie pięć. Bez trudu. Edwina wyznaczono do ostatniego karnego, który miał przedłużyć ich szanse na zwycięstwo.
Ten karny jest o wszystko!
Nie dał rady.
Nie!
Mówili, że nie wytrzymał presji. Pff, jakby trzy gole strzelone wcześniej nic dla nich nie znaczyły. Krótko po tym rozpłynął się w powietrzu. Ze szczytu na dno.
Don Aldo zapowiedział, że zniszczy Supa Strikas w stylu Palmantieri coś tam. Co to?
A, w ten sposób grają w każdym meczu. Liczą na szybkość i zwinność. Trochę jak koty. Delikatnie. <laughs> Jak ja z kobietami. Sam wiesz.
Ten Don Aldo mówił, że jest zdecydowanie najlepszym graczem na boisku.
<laughs> To wyprowadzimy go z błędu.
No dobrze, chłopcy. Jesteście gotowi na nasz pierwszy mecz?
O, nie, mamo, to nie ja zjadłem strucle. No, co?
Słuchajcie, zagramy krótki mecz pokazowy. Na plaży.
Rany! Patrz na ten tłum!
Supa Strikas będą bezsilni.
Myślisz, że jesteś jak Edwin, co? Cóż, nie bardzo.
Nie porównujcie mnie z tym zerem. On zawiódł zespół i fanów. Liczy się tylko ostatni mecz. Pamiętaj o tym, gdy przegracie.
Nie przejmuj się. Nastaw się na mecz.
Ten ciekawy sparring za chwilę się zacznie. Palmantieri podejmują na piasku Supa Strikas.
Czy Strikas wygrają na terenie Palma?
Ulice kontra piach.
Lecz wróćmy na boisko.
Strikas otwierają mecz.
Luźny Joe bez trudu przyjmuje.
A odpuść sobie.
Nie tak się prowadzi po piasku.
Gracze białych w kontrze.
Supa Strikas, uczcie się.
Palma są niesamowicie szybcy i zwinni.
Bezbłędni.
Supa Strikas nie nadążają.
Co chwila gryzą piach. Ciekawe, czy smakuje im lepiej niż trawa.
Za szybka, by Tygrys ją przejął.
Przynajmniej jeden Supa Strikas dzisiaj nie śpi.
Jakby zupełnie wytrącały ich z równowagi umiejętności piłkarzy Palma. Wielki Bo rzuca.
Rasta w tych warunkach traci swą gibkość.
Oho! Uważaj na ich sztuczki, Shaker! To jeszcze nie koniec!
Nie mogli wygrać, ale mogli chociaż uratować twarz.
Widzimy się na meczu, Shaker. <laughs>
Pierwszy raz widziałem taki styl. Jak mamy wygrać nasz mecz z nimi?
Mamy trzy dni na przygotowania.
Ale jak mamy nauczyć się z nimi grać w zaledwie trzy dni?
Tfu, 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 tak, ale w jaki sposób mamy przeciwko nim grać?
Znajdziemy sposób. Zarezerwowaliśmy najlepszy ośrodek w Rio. Tam zaczniemy. Jednak teraz macie wolne.
Shaker!
A?
Kiepsko się bawisz?
Wciąż nie mogę przestać myśleć o meczu z Palma. Zawsze, kiedy czegoś próbowaliśmy, oni byli za szybcy.
Nie zamartwiaj się tym. Zabawmy się.
Hej! Stój!
Pomogę wam.
Ty nam?
A wy mnie.
W czym?
Jeśli pójdziesz ze mną, to się dowiesz.
Dokąd idziemy?
Jeszcze trochę. Tato! Wróciłam!
To koniec dla Palmantieri! Koniec dla Palmantieri! Koniec dla Palmantieri!
Cześć, księżniczko.
Edwin!
Nazywam się Luiza, a to jest mój tata, Edwin. Tato, to Shaker z Supa Strikas. Pomożesz im?
Nigdy nie mogę.
Piłkarski świat tęskni, mimo że w to nie wierzysz.
A ty tracisz tu czas. Odejdź stąd.
Ale tato, nie możesz tu siedzieć do końca życia i bez przerwy oglądać tego meczu.
Przykro mi.
Potrzebujemy treningu z tobą do meczu z Palmantieri. Cała nasza drużyna bardzo cię o to prosi. Chcemy trenować. Naucz nas grać tak jak Palma.
Stój. Dwa warunki.
Pomożesz?
Pierwszy. Całkowita determinacja.
A, jasne. Jak brzmi drugi?
Gdy przegracie, nie przyznacie się, że wam pomogłem. Idź i każ graczom pakować się. Gotujcie się na najcięższy trening życia.
Rany! Rozejrzyj się, nowy sprzęt!
<laughs> Prawie tak świetny jak mój.
Witajcie, Strikers! Myślę, że wyspaliście się.
Wspaniała sala treningowa.
Naprawdę jest piękna, nieprawdaż?
Si.
Tak.
Świetnie.
Super, świetnie.
O tak.
Bardzo się cieszę. Ale tutaj nie będziemy ćwiczyć.
Jak to? Jak to?
A więc gdzie?
W amazońskiej dżungli.
Edwin?
Edwin?
Tak.
No to super, super.
Super, to on naprawdę?
Nie wiem jak tobie, ale mi brak sali.
A co my robimy? Nie wierzę, że czegokolwiek mógłbym się tu nauczyć.
W amazońskiej dżungli najlepiej skupicie się na treningu. Styl Palma opiera się na przetrwaniu i instynktach. Kiedy ja grałem, nie mieliśmy żadnych maszyn. To jedno z tych miejsc, które pomoże wam odnaleźć wasze ukryte talenty. Tutaj zdobędziecie umiejętności potrzebne do pokonania Palmantieri. To tutaj my, Palma, przychodziliśmy doskonalić trzy podstawowe rzeczy. Szybkość, zwinność, równowagę.
Dobrze, chłopcy, ustawcie się i słuchajcie.
Aj, karamba! Znowu piasek!
<laughs> To nie jest zwykły piasek, ale ruchomy.
Aha.
Ha?
Żeby poprawić waszą szybkość, przebiegniecie z piłką na drugą stronę.
On mówi poważnie?
Shaker, ty pierwszy.
Ja?
Tak, chyba mówi serio, bracie.
<laughs> Spoko.
Biegniesz stanowczo za wolno. Po drugie, zwinność. Matka Natura stworzyła naturalny tor przeszkód prowadzący przez dżunglę aż do rzeki. Musicie pokonać go skacząc po kamieniach i łapiąc się pnączy i zwisających lian.
O! O!
Hej, El Matador! Rozpoczniesz następny etap.
Ja? ja? E?
Balansując, prowadź piłkę po tym pływającym pniaku.
Ej! Potrafię! O! O! Ej! Jak zamkniecie oczy, łatwo udawać, że to wcale nie dżungla. Wtedy wydaje się, że to jest raj. O! Gdzie żaden wąż nie ociera ci się o nogę!
<laughs> To Amazonia, panowie. Tu przeżywają najlepsi. Wyżej, mocniej, szybciej, dłużej. Psst. <laughs> Spisaliście się. Jestem z was dumny. To nie był łatwy trening.
A to do czego?
Bez reszty. No i proszę, incognito.
Chyba żartujesz. Po co ci przebranie? Wygram ten mecz.
Ha, ale jeszcze nie wygrałeś. Poza tym, razem z moją córką wybieramy się dziś na stadion.
Dziś zostanie rozegrany mecz Superligi. Fani przybywają, spodziewając się
zaciętego meczu na wysokim poziomie.
<laughs> Przestań! Supa Strikas nie wygrają z Palma.
Don Aldo jest taki słodki.
No co ty, Shaker jest słodszy.
Myślałem, że zwialiście do domu ze strachu przed nami.
<laughs> Nie pokazując ci, że Edwin jest lepszy? Nigdy.
Co mam przez to rozumieć?
Powiem tylko, że sporo trenowaliśmy od meczu na plaży.
Żałuję tylko, że nie najecie się dziś piachu.
Więc, jak myślisz, kto wygra? Tato?
Najlepsi.
Wszyscy zastanawiają się, czy piłkarze Supa Strikas sprostają dziś zespołowi Palmantieri.
Obyśmy nie musieli oglądać powtórki z meczu na plaży.
Tak, dziś pewnie będzie im równie ciężko.
Ha! Chodziły głosy, że trenowali w ukryciu, jednak Supa Strikas grają błyskotliwie jak zawsze.
Luz.
Na razie to działa, ale jak długo?
Niedobrze.
Długi cross?
Piłka ucieka Shakerowi.
O! Skutecznie przejmuje gracz Palma.
Jak dotąd nie dotrzymują białym kroku.
Długie przerzuty dziś się nie sprawdzą.
To niekończący się łańcuch kiwek i podań.
Wystarczy już.
Gibki Rasta ruszył?
Cóż, jeżeli nauczył się czegoś na plaży, teraz powinien tego użyć.
Groźnie pod bramką Supa Strikas.
Ściana! Aha.
Nie! Gol Palma! Don Aldo strzelił bez trudu.
Pamiętajcie o Edwinie. No dalej! Pełne zaangażowanie! Trenował nas jeden z najlepszych graczy w historii. Pamiętacie trening w dżungli? Użyjcie go w stylu czerwono-białych. Z sercem! Supa Strikas!
Zobaczmy, czy wysiłki kapitana przyniosą efekt.
Luźny Joe z pewnością podkręcił tempo.
Podaje do Tygrysa.
O! Tygrys mija graczy Palma, jak gdyby byli treningowymi pachołkami.
Tymczasem Joe zgubił obrońcę.
Shaker przy piłce, strzela w prawy... Nie! Umieszcza piłkę w lewym rogu! Gol!
Ha! Piękny gol dla Supa Strikas!
Ha, ha! To zupełnie inny zespół!
Myślicie, że jak przegramy, to wróci przed telewizor?
Kto mówił, że przegramy?
Panowie, byłoby dla mnie wielką stratą, gdybym już was nie zobaczył. Więc w razie czego chciałem się pożegnać. Wszyscy gracie świetnie. Naprawdę zasługujecie na miejsce wśród najlepszych. Miło było spędzić z wami ten czas. Dziękuję wam za wiarę we mnie. Będę z was dumny, tak czy siak.
Czy to koniec?